Dzień dobry Państwu, tu Andrzej Kuźmicki. Dzisiaj zabieram Państwa jeszcze głębiej w świat symbolicznych, archetypowych znaczeń w filmie Pod Osłoną Nieba Bernardo Bertolucciego. Zapraszam bardzo. Zanim przejdę do sedna, najpierw chciałbym podkreślić, że ta część jest pewną figurą narracyjną zmierzającą do tego, aby uwypuklić Wam jeszcze bardziej symboliczny i archetypowy wymiar tego znamienitego filmu. Niniejsza część jest więc kolejnym pewnym circumambulatio, czyli okrążaniem symbolicznego i archetypowego znaczenia wydobytego dotąd w filmie. Film ten jest bowiem istną skarbnicą wyobrażeń i przeżyć archetypowych. Stąd jest on uważany za arcydzieło kinematografii światowej. Wypowiadając te słowa, przejdźmy zatem do rzeczy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o konstelację psychologiczną relacji między bohaterami, to obserwujemy, że ich procesy psychiczne się niejako dopełniają. Dla Porta projekcją czy też psychicznym dopełnieniem postawy jego jest Tanner, który jest w pewien sposób jego alter ego. Niesie on w perspektywie psychologii zorientowanej na proces Arnolda Mindela proces wtórny Porta. Dla Kit dopełnieniem jest Port, który jest obiektem pierwotnej kateksji i lokowania projekcji jej aspektu męskiego. Port niesie na sobie wyprojektowany przez nią obraz niesprawnego życiowo i do pewnego stopnia chorego mężczyzny. Natomiast Tanner wydaje się nieść na sobie antycypowaną czy upragnioną wizję animusa Kit, ale jeszcze niemożliwą do osiągnięcia. Ich relacja może się zaktualizować dopiero po domknięciu procesu Kit i Porta, kiedy tożsamość jej, czy projekcja z pierwszej części filmu zostanie rozpuszczona. Sama Kit wydaje się do pewnego stopnia świadoma jej procesu, gdyż w pierwszej części filmu mówi wprost, że jest wewnętrznie podzielona. Jest na poły jak Port i na poły jak Tanner. Sugeruje to, że w początkowej części tej historii nie może odrzucić ona jeszcze tej części siebie, czy też swojej postawy wobec świata. Kit nie jest tylko rozpięta pomiędzy dwoma wzorcami relacji, pomiędzy dwoma rodzajami życia, ale wręcz rozpięta pomiędzy dwoma światami, czy dwoma formami jej przeżywania siebie i świata. Różnica między nią a Portem jest jednak taka, że ze względu na jej wewnętrzne cechy, a może ze względu na taki kaprys losu, była ona w stanie przejść swoją próbę ognia konstruktywnie i niczym Feniks odrodzić się na nowo. Portowi natomiast przyszło ze względów, nazwijmy to karmicznych czy innych, zakończyć relację ze światem w tej formie, w której zaczął podróż w obserwowanym filmie. Z psychoterapeutycznej jednak perspektywy warto podkreślić, że wszystkie osoby znajdujące się w psychoterapii powinny postawić sobie pytanie o ten rodzaj projekcyjnych uwarunkowań ich relacji z najbliższymi. Ten rodzaj pracy psychologicznej nad sobą oferują na przykład ustawienia rodzinne Berta Hellingera, psychoterapeutyczne podejście wspomnianego wcześniej Mindela, czy generalnie psychologia analityczna Junga lub psychoanaliza Freuda. W ich centrum tkwi bowiem świadomość takich relacyjnych projekcji, co kryje się za koncepcjami przeniesienia, przeciwprzeniesienia czy identyfikacji projekcyjnej. Jeśli chodzi o perspektywę stricte jungowską, to Port i Tanner reprezentują w psychice Kit dwie formy animusa. Port to chory, wewnętrznie wyalienowany, nieprzystosowany i autodestrukcyjny typ mężczyzny. Podczas gdy Tanner to mężczyzna przystosowany, zdrowy, bogaty i zaradny życiowo. Port reprezentuje ciemną formę animusa, która poprzez swoje słabe strony staje się destrukcyjna i prowadząca Kit na manowce rzeczywistości, wymuszając właśnie w ten sposób sytuację transformującą. Ich związek jest zarówno psychicznie, jak i fizycznie bezpłodny, co wskazuje na brak możliwości twórczego rozwoju w tej relacji. Z kolei Tanner to jasna forma animusa, przystosowana do świata, zaradna, która reprezentuje możliwość pełnej autoekspresji, płodność i bardziej harmonijny związek. Kit na początku filmu mówi o swojej wewnętrznej dwoistości i odnosi się do bycia w połowie taka jak Tanner i w połowie jak Port. Wskazuje to, że już na początku była ona w jakiś sposób świadoma swojej wewnętrznej rozterki i rozpięcia między tymi aspektami. W trakcie ich podróży przez pustynię związek Kit z Portem ulega stopniowo rozpadowi, a ostatecznie Port umiera, co w sensie psychologicznym można interpretować jako śmierć chorego animusa. Jego śmierć symbolizuje jednak znacznie więcej. Rozpad starej dwójni i rozpad starej struktury psychicznej Kit, tudzież jej tożsamości. Śmierć Porta na pustyni można rozumieć jako koniec starej jaźni Kit, która była związana z tym destrukcyjnym, wewnętrznie sprzecznym animusem. Pustynia jako prima materia, surowa materia nieświadomości, stała się miejscem, gdzie ta śmierć mogła nastąpić, dając początek dalszej fazie jej przemiany. Potem obserwujemy związek z człowiekiem pustyni, który zdaje się symbolizować pierwotny, dziki aspekt męskiego pierwiastka. Jest to jednak, jak się przekonujemy, tylko etap przejściowy, w którym Kit jednoczy się z bardziej pierwotną, popędową, ale i odnawiającą ją i zapładniającą formą męskich sił. Pamiętajmy, że to jest dalej jej projekcja. Związek z Arabem ma jednak, co warto podkreślić, charakter kompulsywny. Toczy się niejako bez wolności wyboru, tak jak gdyby był bardziej instynktowny, popędowy, a mniej świadomy. Jest to instynktowna reakcja Kit na dramatyczną sytuację psychiczną, na doświadczany lęk, uczucie chaosu i zagrożenia, na pustkę, którą zostawił po sobie Port i jego śmierć. Arab reprezentuje mężczyznę związanego z ziemią, z podstawowymi siłami natury, który jednak istnieje poza dotychczasowym światem Kit, poza jej kulturą. Alchemicznie ten związek można interpretować jako transfigurację w stronę alchemicznego albedo.
Fazę obmycia i oczyszczenia poprzez kontakt z surowymi, pierwotnymi siłami natury. Kit łączy się z tymi siłami, ale nie osiąga pełnej harmonii czy odnowy. Zjednoczenie z człowiekiem pustyni, choć intensywne, jest tylko tymczasowe i symbolizuje tylko krótki proces odbudowy poprzez kontakt z siłami pierwotnymi. W końcowych momentach filmu pojawia się znowu Tanner, który symbolizuje taką właśnie możliwość. Możliwość pełnego koniunkcjo. To jest pełną odnowę w nowej tożsamości psychicznej i w nowej relacji do świata. W perspektywie alchemicznej dopiero ten moment uznać będziemy mogli za fazę rubedo, czyli stan całkowitej odnowy, w której następuje pełne zjednoczenie odnowionego, uszlachetnionego pierwiastka żeńskiego i męskiego. A teraz przechodzę do interpretacji procesu ukazanego w filmie, ale w perspektywie symboliki labiryntu, o którym mówiłem w przeszłości. Zastosowanie archetypowego, symbolicznego motywu wejścia do labiryntu jako matrycy rozpatrywania historii filmu pozwala na zrozumienie dodatkowych aspektów psychologicznych, tudzież duchowych tego materiału. W tym kontekście film ten opowiada o drodze przez konfrontację z własnymi lękami, pragnieniami, z chaosem, ciemnością świata, a nawet śmiercią i nieznanym. Początek to wejście bohaterów do labiryntu, to opuszczenie znanego świata i podjęcie wyzwania eksploracji nieznanego. Afryka z jej tajemniczymi krajobrazami, surowym pięknem staje się takim metaforycznym labiryntem, w którym Kit i jej mąż musi zmierzyć się z wieloma wewnętrznymi konfliktami i problemami. Zaczyna się to od podziału między Portem, który jest symbolem starego porządku, i Tannerem, który reprezentuje nowe możliwości rozwoju Kit. Podczas przemierzania labiryntu Kit uzmysławia sobie psychiczne problemy Porta, ale też doświadcza napięć w ich relacji. Ich związek pełen frustracji i niemożności porozumienia staje się labiryntem, w którym Kit się gubi, próbując zrozumieć i siebie, i Porta. Port z jego kompleksami i nieprzepracowanymi problemami psychologicznymi staje się swoistą personifikacją wyzwań stojących przed Kit w labiryncie. Pustynia tu to naczynie hermetyczne alchemików, w którym Kit konfrontuje się nie tylko z trudnościami zewnętrznymi w relacji z mężem, ale także ze swoimi własnymi wewnętrznymi demonami. Śmierć Porta staje się więc po części atakiem na jej psychikę, po części największym wyzwaniem jej labiryntu, a po części jest momentem zwrotnym w jej osobistym wzroście w drodze do nowej tożsamości psychicznej. Śmierć Porta to bowiem także jej symboliczna śmierć, jej alchemiczne mortificatio, a nie tylko śmierć dotychczasowego związku, śmierć jej męża i przyjaciela. Ten moment jest dwoistej natury, bowiem jest to największe i najbardziej bolesne uderzenie w Kit, a równocześnie jest to poprzez kryjącą się za nim zapowiedź nowego świata najszczęśliwszy dzień jej przyszłych narodzin.
W tym momencie Kit doświadcza więc zarówno szoku, chaosu i śmierci, ale też pierwszego kroku na jej drodze do odrodzenia. Po śmierci Porta Kit wchodzi w relację z człowiekiem pustyni, co można interpretować jako spotkanie z nowym przewodnikiem w labiryncie. Ten nowy związek symbolizuje próbę doświadczenia wglądu, odnalezienia sensu w świecie pustyni, ale i stabilności w nieprzewidywalnym świecie. Arab jako pierwotny, dziki mężczyzna staje się osobą, która umożliwia jej przetrwanie, ale i wgląd. Poprzez ten związek Kit odkrywa nowe aspekty siebie i świata, ale wciąż pozostaje w niepewnej harmonii. Kiedy Kit w końcu wraca z pustyni, spotyka Tannera, który reprezentuje zdrowego, stabilnego i płodnego animusa. Tanner wydaje się potencjalną nową jej projekcją dla jej nowej tożsamości i relacji ze światem. Kit najwyraźniej czeka tu nowe zredefiniowanie swojej tożsamości, ale nie wiemy jeszcze, czy je podejmie. Przez pryzmat motywu labiryntu historia Kit staje się opowieścią o podróży wewnętrznej, w której bohaterka konfrontuje się z własnymi lękami, pragnieniami i wyborami. Każdy etap tej podróży odzwierciedla archetypowe fazy labiryntu, od wejścia do nieznanego, przez konfrontację z ciemnymi aspektami siebie, po odnalezienie przewodnika, doświadczenie wglądu i ostateczne wyjście z labiryntu i odrodzenie. To nie tylko historia osobista, ale także historia głęboko uniwersalna i archetypowa, niczym mityczna opowieść o Tezeuszu czy innych opowieści z mitologii greckiej. Teraz chciałbym wspomnieć o kilku, moim zdaniem, najważniejszych symbolach czy motywach archetypowych w filmie. Jako pierwszy wspomnę motyw białego Mercedesa, który poprzez jego kolor, ale też poprzez wyrażany przez niego pewien rodzaj prestiżu czy dostojeństwa możemy uznać za symbol pojawiający się na horyzoncie życia bohaterów pewnej szczególnej scenerii, w tym wypadku szczególnej dwójni, która wychodzi z tegoż Mercedesa. Co jednak ważne, jest to dwójnia, którą określa jako chore koniunkcjo matki i syna. Owa dwójnia jest nie tylko wyrazem koniunkcjo, ale też zdaje się symbolizować idącą za nią siłę, która wymusi na naszych bohaterach proces samopoznania i przemiany.
Kit has days when everything in the world is another sign for something else.
Kit miewa dni, w których wszystko oznacza coś innego.
A white Mercedes can't just simply be a white Mercedes.
Biały Mercedes nie może być po prostu Mercedesem.
It must have a secret meaning about the whole of life.
Musi mieć ukryte egzystencjalne znaczenie.
Everything is an omen.
Każda rzecz to dla niej omen.
Nothing can just be what it is.
Owa scena z białym Mercedesem wprowadza archetyp Wielkiej Matki, postaci kontrolującej, która w mitach i baśniach bywa przedstawiana jako figura ambiwalentna, życiodajna, ale i blokująca rozwój, czy wręcz destrukcyjna. Syn alkoholik to postać słabego mężczyzny, który pozostaje pod dominującą kontrolą matki, co tworzy to, co nazwałem chorą dwójnią. Związek pozbawiony zdrowej równowagi między pierwiastkiem męskim i żeńskim. Ta relacja jest potencjalnie cieniem związku Kit i Porta. Można by bowiem w tym momencie snuć pewne przypuszczenia, że Port, podobnie jak syn matki z białego Mercedesa, jest podświadomie uwikłany w relację z dominującą matką, ale też uwikłany w emocje słabości i bezsilności w życiu, co czyni go na wiele sposobów bezpłodnym i niezdolnym do rozwoju. Co ciekawe, ten obraz białego Mercedesa, z którego wysiada wadliwa pełnia składająca się z dominującej przemożnej matki i słabego, chorego syna, choć na poziomie kolorystyki sugeruje alchemiczne wybielenie, oczyszczenie czy albedo, to paradoksalnie jest tylko motywem ujawniającym treści dotąd nieuświadomione i zapowiada proces zniszczenia, czyli przejście przez alchemiczne nigredo, czerń, rozpad i śmierć jednego z naszych bohaterów, a u drugiego zniszczenie dotychczasowej tożsamości i wymuszenie psychicznego odnowienia. Pustynia to drugi z symboli, który wspomnę. Jest ona kluczowym symbolem w filmie, reprezentującym nie tylko fizyczne otoczenie, ale także przestrzeń wewnętrznej introspekcji i konfrontacji z nieznanym. Jest to naczynie alchemiczne, vas hermeticum, miejsce, gdzie Kit i Port muszą zmierzyć się z własnymi demonami, ale i odkryć głęboki sens życia. Kolejny motyw to śmierć Porta. Śmierć Porta to nie tylko śmierć chorego psychosomatycznie człowieka, ale i symbol zniszczenia starego porządku w wymuszonej transformacji Kit. Port bowiem wyraża symbolicznie ten aspekt życia Kit, który musi sobie ona uświadomić, przeżyć i przemienić. Każdy z mężczyzn w życiu Kit, Port, mężczyzna z pustyni i Tanner, symbolicznie reprezentują różne aspekty jej animusa w sensie jungowskim. Port to chory animus, Arab symbolizuje świat ożywionych, pierwotnych instynktów, a Tanner reprezentuje zdrowy, dostosowany do życia, czekający na Kit w świecie społecznym jej pierwiastek męski. Kolejny motyw to archetypowa trójka i dynamika relacji. Jeśli chodzi o relacje bohaterów, to pojawia się tu kolejny symbol archetypowy, motyw trójki, co powiązać można ze sferą dynamicznej siły natury, wymuszającej ową przemianę, ale też siłę tkwiącą w niestabilności i asymetrii, która stoi w kontraście do archetypowej dwójni czy czwórni, które w ujęciu jungowskim wiążą się z równowagą i stabilnością.
Kolejny motyw archetypowy to woda. Woda w filmie symbolizuje życie, oczyszczenie, ale też emocje. Sceny związane z wodą mogą ilustrować momenty refleksji, ale także momenty skojarzone z przemianą na drodze Kit. Patrz na przykład moment obmycia w jednej z końcowych scen filmu. I w końcu motyw podróży. Ogólny motyw podróży to powszechny motyw archetypowy, wiążący się zarówno z wędrówką fizyczną, jak i psychiczną czy duchową. Dotyczy tu ona nie tylko odkrywania nowych miejsc w sensie geograficznym, ale właśnie odkrywania i doświadczania świata nieznanych czy nieuświadamianych dotąd treści psychicznych w wewnętrznej drodze bohaterów do samodoświadczenia, samopoznania i zrozumienia siebie, w tym do odkrycia sensu życia czy odkrycia swojej nowej, zdrowej tożsamości. Kolejny symbol to symbol nieba, który się tu jawi dwoiście, jako symbol nadziei czy ochrony przed bezwzględnymi, ciemnymi siłami kosmosu, ale też jako symboliczna granica oddzielająca bohaterów od sfery transcendencji, sfery ducha czy Boga. W tym kontekście spoglądanie na niebo, czy też na doświadczanie obrazu wielkiego nieboskłonu nad nami, symbolizuje m.in. spotkanie z czymś ponadludzkim, człowieka przekraczającym, przemożnym, ale też duchowym i boskim. Spotkanie z niebem to otwarcie się na doświadczenie misterium tremendum naszego istnienia, ale też na odkrycie duchowego aspektu naszej egzystencji, za czym idzie duchowa inicjacja, a nawet oświecenie. Kolejny motyw to symbolika cyklu śmierci i odrodzenia. Cała historia Kit jest osnuta na archetypowym motywie śmierci i odrodzenia, ale też na motywie alchemicznej dezintegracji i przemiany. Kit schodzi do krainy śmierci, konfrontuje się z pierwotnymi siłami, doświadcza śmierci i chaosu, a następnie wraca do świata żywych z nowym zrozumieniem siebie. To jest archetypowy proces śmierci i odrodzenia, który prowadzi do pełnej integracji psychiki na drodze do pełni. Po zakończeniu przemiany Kit powraca do miejsca, z którego wyruszyła. Tu spotyka się tym razem już bardziej świadomie z sylwetką postaci wyrażającej archetyp starego mędrca. Spotykając Kit, mędrzec pyta ją, czy się zgubiła. Kit odpowiada, że tak, co jest symbolicznym wyrazem tego, że jest ona bardziej świadoma swojej sytuacji i tego, co się z nią dzieje, ale też jest świadectwem, że przeszła przez swój proces, wzbogacając samoświadomość oraz samo zrozumienie w jej podróży. Jej wyznanie bycia zagubioną okazuje się nie tylko wyrazem jej zrozumienia, że w życiu się pogubiła, ale jest też wyrazem jej gotowości na przyjęcie nowej wiedzy.
Warto podkreślić, że film operuje niejako na dwóch poziomach. Nominalnym, czyli tym, co widzimy na powierzchni, podróż z Nowego Jorku do Afryki, świat zwykłych ludzi, zwykłych przedmiotów czy historii, oraz na poziomie symbolicznym czy mitopoetycznym, który operuje symbolami, wyobrażeniami mitopoetycznymi, archetypowymi. Ten drugi poziom wyraża czy też odzwierciedla wewnętrzne przeżycia psychiczne i transformację bohaterów. Podróż z USA do Afryki jest więc tu także symbolicznym wstąpieniem do nieświadomości, a pustynia pełni tu funkcję vas hermeticum, naczynia alchemicznego, w którym bohaterowie spotykają się z emanacją archetypu chaosu i nieświadomością. Jak więc widzimy, o wielkości tego filmu decyduje cały szereg elementów powodujących, że jest to dzieło ponadczasowe, psychologicznie znaczące, bo symboliczne i archetypowe. Bertolucci wraz z operatorem kamery i kompozytorem muzyki do filmu zastosowali w nim niezwykle bogaty zestaw środków wyrazu sprawiających, że widz może przeżyć tą historię na najgłębszym psychologicznym poziomie. Zastosowane w filmie środki powodują, że widz może granicznie zaktywizować w sobie symboliczne i podświadome doświadczanie tych treści. Dlatego film jest i pozostanie moim zdaniem na wieki fundamentem kinematografii światowej. I to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu za wspólną podróż w krainie symboli i archetypów filmu Pod Osłoną Nieba Bertolucciego. Tych z Państwa, którym materiał nasz się wydał ciekawy, zapraszam do kliknięcia przycisku lubię to i do subskrypcji kanału. Wtedy nie ominą Was przyszłe wykłady w moim kanale Sekrety Psychologii, Psychologia Nieświadomości. Tu Andrzej Kuźmicki. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do zobaczenia Państwu.